Witam wszystkich bardzo serdecznie w takich nietypowych warunkach, okolicznościach, ale myślę, że taki miły widok. Nie wiem, jaka obecnie pogoda jest w Polsce, ale myślę, że nie taka jak tutaj. Nie wiem, czy lepsza, nie wiem, czy gorsza. Mam nadzieję tylko, że nie pada. To jest najważniejsze, bo pewnie jest zimno, po prostu jest szaro, natomiast u mnie jest 31 stopni, zachód słońca. Chciałem, żeby widok był taki bardziej na morze, ale wtedy jest pod światło i kompletnie mnie nie widać, także mam nadzieję, że to też będzie ok. Dzisiaj bardzo krótko, bardzo zwięźle, bardzo na temat, który będzie na czasie niedługo, bo teraz nie chcę, żebyście w ogóle myśleli o tym, o odchudzaniu w momencie, gdzie dzisiaj jest Wigilia, są święta, ale wiem, że wiele osób w styczniu czy w lutym, na przełomie stycznia lutego myśli o odchudzaniu, więc ten temat na pewno będzie na czasie, a teraz można wykorzystać okazję, że są takie wyjątkowe okoliczności i o tym pogadać, jak sprzątacie, robicie potrawy wigilijne i tak dalej. Więc jeżeli chodzi o odchudzanie, to co jest najważniejsze na samym początku, to ile chcemy schudnąć. I należy to sobie jasno skonkretyzować, żeby to nie było coś takiego, że chcę schudnąć, żeby wyglądać lepiej. To znaczy wiem, że wiele osób tak myśli, tak jest, ale to musi być ważne, żeby to wybrzmiało, o jaką wartość nam chodzi. I można to sobie mniej więcej zwizualizować. 3 kg, 5 kg, 7 kg przykładowo, czy nawet 20. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby to było zwizualizowane, skonkretyzowane, bo wtedy można to sobie mniej więcej jakoś sprawdzać, jak to po prostu wygląda po pewnym czasie, po tygodniu, miesiącu, po kilku miesiącach, po pół roku, czy nawet po roku, żeby wiedzieć, na czym się stoi. Ile się osiągnęło, to może być wyrażone w procentach, to może być wyrażone w wartości bezwzględnej, ale trzeba to po prostu mierzyć i to jest bardzo ważne, żeby zdawać sobie sprawę, ile jeszcze zostało, mówiąc wprost, żeby to nie było takie nieokreślone, bo wtedy to może się przeciągać w czasie i z drugiej strony jest ryzyko tego, że można działać, można robić bardzo dużo, można dawać z siebie bardzo dużo, ale nie wiedzieć, możemy wtedy nie wiedzieć, w jakim miejscu jesteśmy, ile nam jeszcze zostało i co ważniejsze, ile jest za nami, bo często to jest dużo ważniejsze, żeby zdawać sobie sprawę z trudu i tej pracy włożonej, która minęła, która jest za wami, a co jeszcze jest przed nami. Bo gdy nie ma tego konkretnego celu, to wtedy jest takie poczucie, że tak właściwie to coś niby schudłam, w spodniach coś widać, ta garderoba się może zmienia, bo rzeczy stają się luźniejsze, ale nie wiadomo, ile tego jest. Dlatego bardzo ważne, żeby na początku odchudzania sobie powiedzieć, co chcę osiągnąć i to jest bardzo ważne. Natomiast idąc dalej, jak chcemy to osiągnąć? Bo każdy teraz wie, że może nie każdy, dążymy do tego, żeby każdy o tym wiedział, że żeby schudnąć, musimy być w tym deficycie kalorii, natomiast w jaki sposób to osiągniemy? Czy poprzez zwiększenie aktywności fizycznej, gdzie to zapotrzebowanie wzrasta, czy poprzez jedzenie mniejszej ilości kalorii. To jest logiczne, ale niestety nawet osoby, które są bardzo wtajemniczone, że tak powiem, wciąż popełniają ten błąd, czyli że jednocześnie na samym początku zwiększają aktywność fizyczną, czyli ten deficyt pogłębiają, bo potrzebują po prostu więcej, jedzą tyle samo albo jeszcze mniej. Czyli na samym starcie nie przepalcie wszystkich swoich możliwości. Jeżeli jesteście aktywni, zalecam, żeby być aktywnym, bo to jest po prostu świetny sposób, żeby ten deficyt osiągnąć, jedząc tyle samo, ale jeżeli jeszcze jesteście aktywni bardziej niż powiedzmy 3-4 jednostki treningowe w tygodniu, to weźcie pod uwagę, żeby tych kalorii też odpowiednio nie brakowało, bo bardzo ważne, żeby schudnąć, trzeba jeść. I niestety często się mówi, że żeby schudnąć, trzeba mniej żreć, tak? Dieta, żeby mniej żreć, natomiast nie zawsze jest to prawdą, bo wiele osób je bardzo mało, nie jest w stanie po pierwsze dobrze się czuć, po drugie funkcjonować jakkolwiek i po trzecie uprawiać tej aktywności fizycznej, no, która dba o wszystko. Niech to będzie trening siłowy, który poprawi waszą sylwetkę i tak dalej. Trzeba mieć energię, żeby się ruszyć, żeby działać i żeby żyć ogólnie rzecz biorąc, czyli jednocześnie aktywność bardzo ważna, ale żeby nie przesadzić z tą aktywnością, szczególnie na starcie, żeby dbać o tę energię, czyli jeżeli chcecie w dłuższej perspektywie utrzymać te swoje cele, osiągnąć dobrą sylwetkę, schudnąć, to musicie jeść. Często wcale nie tak mało, bo to jest kolejna rzecz, do której tak płynnie chcę przejść, żeby nie dostarczać tych kalorii za mało, bo niestety na Instagramie często można zobaczyć diety, jadłospisy, foodbooki na 1500, 1600 kilokalorii dla kobiety, natomiast bardzo rzadko, bardzo rzadko ktoś faktycznie tyle powinien jeść na samym starcie odchudzając się, nawet kobieta. I ktoś teraz by mógł powiedzieć, jak ktoś waży 50 kg, to ile niby ma jeść? O ile faktycznie waga, masa ciała jest jednym z tych wskaźników potrzebnych do policzenia, ile się potrzebuje kalorii, natomiast nie jest jedyny. Bierze się pod uwagę pracę, bierze się pod uwagę spontaniczną aktywność, czyli kto ile się rusza, no i cały styl życia.
Nie tylko masa ciała. I to jest bardzo ważne, żeby nie sugerować, że kobieta powinna jeść z założenia takiego 1500 kalorii. Nawet ostatnio na swojej relacji na Instagramie wstawiłem screena, jak bardzo duże konto na Instagramie, już nie ma znaczenia jakie, z bardzo dużymi zasięgami, zasugerowało, że kobieta powinna jeść 2000 kilokalorii. I tutaj nie było, że statystycznie, średnio, przeciętnie, po prostu było wprost powiedziane, że kobieta na zapotrzebowanie kobiety to 2000, a jeżeli się odchudzamy, no to oczywiście trzeba ten deficyt wprowadzić. No i wtedy zostaje mało tych kalorii. Więc pamiętajcie, również kobiety muszą jeść nie wcale tak mało jak 1500-1600 kalorii, szczególnie na początku, bo wraz z upływem czasu tych kalorii oczywiście można ucinać, w zależności od wielu czynników, ale można ucinać później, ale na samym starcie, żeby nie jeść za mało, bo to może wpłynąć na pogorszenie samopoczucia i wypalenie się na samym starcie. Też weźcie pod uwagę, że ten proces trwa. To nie jest coś, co w 2 tygodnie, w 3 tygodnie, czy nawet w miesiąc się zakończy, bo nawet jeżeli macie cel, no dobra, no załóżmy ktoś ma 2 kg do schudnięcia, to można w miesiąc spokojnie zrobić. Ale zazwyczaj jednak ktoś sobie chce schudnąć 5 kg, 10 i tak dalej, to tak przeciętnie statystycznie wygląda, to tego się nie zrobi w miesiąc. Do tego potrzeba więcej czasu, trzeba się wykazać cierpliwością i tym szerszym spojrzeniem, szerszą perspektywą, że po pierwsze nie zawsze będzie kolorowo, nie zawsze będzie wszystko szło po waszej myśli i uwaga, spoiler, nie pójdzie po waszej myśli. To jest pewne, bo nawet jak będziecie bardzo się starać, będziecie chcieli wszystko, żeby było w jak najlepszym porządku, to prędzej czy później te okoliczności będą niesprzyjające, no i niestety nie uda się wszystkiego zrealizować. Natomiast idąc dalej, jedzenie też ma smakować. I pamiętajcie o tym, jedzenie na redukcji to nie musi być szare takie jedzenie, kurczak, ryż, brokuły i tak dalej. To ma wam po prostu smakować, a nie musicie się zmuszać do jedzenia. I to jest bardzo, ale to bardzo ważne, żeby też nie mieć takiego poczucia, że poniedziałek, piątek to jecie coś takiego smutnego, bo czasami to jest dosłownie smutne jedzenie. Nie chodzi mi o to, że monotonne jedzenie jest złe. Kompletnie nie, no bo można jeść w sposób prosty, monotonny i tak dalej, to jest ok. Tylko jeżeli ktoś się zmusza do jedzenia takiego redukcyjnego, że tak powiem, czyli takiego pozbawionego tłuszczu i tak dalej, no to w dłuższej perspektywie tego nie utrzyma i przy okazji weekendów będzie dążył do tych cheat meali. Nie wiem, na ile temat to już jest obalony, natomiast sama koncepcja cheat meali co do zasady raczej nie ma sensu w zdecydowanej większości, bo to tworzy złe relacje z jedzeniem tak bezpośrednio, no i tworzy bardzo zły Złe spojrzenie kreuje na sam proces, czyli że poniedziałek, piątek przykładowo trzymacie się, a weekend wtedy jest coś zakazanego. I to jest bardzo ważne. Nie ma czegoś takiego jak zakazane jedzenie w pewnych oczywiście w zdrowym, rozsądkowym myśleniu, tak? Natomiast nawet słodycze, jakieś fast foody, przekąski w rozsądnych ilościach mogą się znaleźć podczas odchudzania i nie muszą być elementem cheat meali, weekendowego podjadania i tak dalej, bo w ten sposób nie zajdziecie daleko i kiedyś ten sposób kulturystyczny patrzenia, ta koncepcja, że cheat meal to jest, żeby napędzić metabolizm, organizm, przyspieszyć to wszystko i tak dalej, jest kompletnie bez sensu i to tworzy bardzo duże problemy. Więc jeżeli chcecie sobie coś zjeść, to warto po pierwsze zadbać o ilość, czyli żeby tego nie było za dużo. Coś zjeść, mam na myśli takiego wykraczającego poza te normy rutyny codziennej, tak? Czyli jakieś no po prostu takie rekreacyjne jedzenie, nazwijmy to bardzo szeroko, to spokojnie w tygodniu też to może się znaleźć i to jest bardzo cenna uwaga, żeby nie podchodzić do tego na zasadzie zasłużyłem, zasłużyłam po tygodniu pracy i dlatego warto jest sobie jakieś przekąski, słodycze małe w tygodniu nawet jeść po prostu te rzeczy. W tygodniu, żeby to nie wpaść wtedy w schemat, że to jest przy weekendzie i to jest coś, na co się zasłużyło. Bardzo ważne, bo zasługujecie cały czas na wszystko tak naprawdę, tylko kwestia jest tych ilości, przede wszystkim ilości. Jak liczycie kalorie, to dużo łatwiej jest to sobie wkomponować w ten jadłospis. I tutaj nie chodzi o to, żeby teraz posiłek zamieniać na słodycze, tylko po prostu to wkomponować. Pamiętajcie też poza smakowitością jedzenia, że na redukcji jedzenie powinno smakować. To jeszcze bardzo ważna kwestia, objętości tego jedzenia. Czyli jedzenie nie może być za małe, bo w to, w jakim stopniu wypełniony jest żołądek, będzie wpływać na wydzielanie hormonów głodu, apetytu czy sytości. Więc to, że kalorie są zapewnione z tego jedzenia, to jedno, to też ma wpływ oczywiście na hormony. Natomiast dalsza kwestia, czy inna kwestia, to jest to, jak to wpływa, objętość wpływa na wydzielanie tych hormonów. Czyli można jeść rozsądną ilość kalorii, dostarczać, ale jeżeli objętość będzie za mała, to będziecie czuć się głodni, no i będzie trudno utrzymać tą redukcję, te wasze postanowienia, a to jest bardzo ważne i wcale nie takie oczywiste. Nie trzeba czuć głodu, będąc na redukcji. I moi pacjenci po pół roku nawet, czasami jakiś głód się pojawia, to jest jak najbardziej normalne, ale nie ma uczucia przewlekłego głodu. Niesamowicie ważna kwestia. Pamiętajcie, że przewlekle utrzymujący się głód będzie powodować frustrację, będzie was nakręcać taką negatywną energią, powodować nawet takie napięcie emocjonalne, bo w dłuższej perspektywie, jak ktoś tak przez kilka tygodni będzie się czuć, to urodzi się w nim taka żądza polowania dosłownie, bo my ewolucyjnie jesteśmy takimi jaskiniowcami cały czas. Czyli jeżeli będziecie czuć bardzo dużą potrzebę na jedzenie, będziecie się głodować, nie będziecie jeść objętościowo dużych posiłków, one nie będą smaczne, to będzie się to odbijało na waszym samopoczuciu. Więc te wszystkie kwestie, które powiedziałem, objętość posiłków, smakowitość posiłków, Szersza perspektywa, czyli że to nie jest tydzień, to nie jest dwa w zdecydowanej większości, tylko to są miesiące i należy do tego podejść tak na spokojnie, bo tak samo jak, mówiąc wprost, nie przytyliście w ciągu tygodnia, dwóch czy trzech, tak samo jak w przypadku świąt, teraz w obecnym temacie warto to, można to tak porównać, czyli że w 3 dni świąt nie przytyjecie kilku kilogramów. No, to jest niemożliwe w 99% przypadków. Natomiast zazwyczaj tyje się, pewnie widzieliście te posty, w grudniu od Mikołajek tak do Święta Trzech Króli, czyli spokojnie miesiąc to się tak przedłuża i wtedy ludzie myślą, że tyją przez święta. Nie, nie tyje się przez święta, tylko przez ten okres cały, bo w trakcie świąt masa ciała się zmieni, ale to wynika z ilości błonnika, z alkoholu czasami niestety i z wielu innych kwestii. I teraz możemy w temacie masy ciała i tego, jak to się mierzy, wspomnieć o niezwykle istotnej sprawie, czyli żeby nie mierzyć sukcesu czy postępu tylko i wyłącznie masą ciała, ważeniem się. Głośno, bo tu motocykle i tak dalej, wszystko, mam nadzieję, że to nie słychać bardzo. Natomiast pamiętajcie, róbcie pomiary. Im więcej w sumie, tym lepiej, ale w zdecydowanej większości wystarczą biodra, talia, brzuch, ewentualnie klatka piersiowa u mężczyzn, biceps, pośladki, można to poszerzyć, ale takie trzy rzeczy, biodra, talia, brzuch, wystarczy. To jest niezwykle ważne. Mówię często niezwykle ważne, ale no wszystko tutaj jest równie ważne, nie ma rzeczy najważniejszych, to wszystko się ubiera w jedną całość. Czyli nie sprawdzamy tylko masy ciała, bo masa ciała się niesamowicie, ale to niesamowicie zmienia i szczególnie u kobiet, w zależności od cyklu menstruacyjnego, i to też jest mocno indywidualne. Te różnice mogą być na poziomie kilograma, dwóch, a spotkałem się i nawet z takimi różnicami u kobiet, które są mocno aktywne, 4 kilogramy. I to nie była kwestia tkanki tłuszczowej, to była kwestia tego, że treningi, odwodnienie, potem nawodnienie, różnica w ilości glikogenu, bo jeżeli ktoś trenuje, to tego glikogenu się pozbywa, tak nie komplikując tematu, ale chodzi o to, że trenując ta masa ciała jeszcze bardziej się zmienia. Potęguje to kwestia cyklu menstruacyjnego, hormonów, ktoś stosuje antykoncepcję hormonalną, też to będzie wpływać na to. I naprawdę można się zdziwić, że masa ciała stoi w miejscu, czy rośnie, a to nie jest kwestia, że wy stoicie w miejscu i zapamiętajcie to, szczególnie kobiety. Nie przejmujcie się tym, że masa ciała się zmienia na niekorzyść, bo to może wynikać nie z waszej winy, tylko z tego, że fizjologiczne to jest całkowicie normalne. Czyli mierzymy obwody i to traktujemy jako wyznacznik w większym stopniu nawet niż masa ciała. Masa ciała oczywiście jest ważna, ale ja tutaj bym to ubrał jednak w szerszy kontekst. Czyli mamy pomiary, mamy masę ciała.
Tak naprawdę to, co teraz powiedziałem w ciągu tych niecałych 15 minut, to jest cała pigułka, która jest najważniejsza, czyli mamy deficyt. Jak go osiągamy? Sposób pierwszy, aktywność fizyczna. Sposób drugi, jedząc mniej, dostarczając mniej, ale żeby jednego nie było za dużo, ani jednego, ani drugiego, tak żeby to się wyrównywało. Warto sobie policzyć mniej więcej zapotrzebowanie energetyczne, jakie macie. Warto sobie na początku ustalić deficyt przykładowo 300 kalorii, 400. Jeżeli chcecie szybciej, macie taką determinację i to jest ilość do schudnięcia kilogramów, przykładowo 3-4 kg, można to zrobić nawet w miesiąc spokojnie, to wtedy deficyt można nieco większy, bo to jest tak, że im dłużej trwa ten proces, czyli odchudzanie trwa dłużej, to może być ciężej utrzymać ten deficyt. Hormony się zmieniają, więc jeżeli macie krótką redukcję, zakładacie sobie kilka kilogramów, to można ten deficyt dać większy, bo w zdecydowanej większości to łatwiej będzie utrzymać. Ale jeżeli wiecie, że to jest proces maraton, dłuższy proces, to ten deficyt na początku 300-400 kilokalorii i będzie jak najbardziej w porządku. Aktywność fizyczna to polecam każdemu, trening siłowy, aby masy ciała nie stracić. Mógłbym teraz powiedzieć o niesamowitej roli białka w diecie. No, mówi się o tym bardzo dużo, ale nie chciałem tutaj komplikować. Chciałem Wam przekazać to, co jest w pigułce najważniejsze, ale bez dwóch zdań białko podczas odchudzania króluje. Owoce, warzywa obok, to wszystko, te trzy pozycje, jeżeli zadbacie, nawet nie licząc kalorii, będziecie jeść odpowiednią ilość białka, minimum te 1-2, ale to jest minimum 1-2 grama białka na kilogram masy ciała. Jeżeli trenujecie więcej, to te 1,6, 1,8 gramów białka na każdy kilogram masy ciała jest jak najbardziej ok. Tak do 2 gramów ten limit górny możemy sobie ustalić. Do tego błonnik, czyli warzywa, owoce, jecie węglowodany mniej lub więcej, ale dbajcie o to, żeby to były pełnoziarniste źródła, bo to będzie dawać Wam sytość i będzie dużo łatwiej utrzymać te postanowienia. Nie rozwodząc się dalej, myślę, że to jest jak najbardziej streszczona ta pigułka informacji na temat redukcji. Jeżeli macie pytania, bo oczywiście nie byłem w stanie tutaj przekazać wszystkiego, to jest tylko malutki wycinek tak naprawdę tego, co jest najważniejsze, ale chciałem to podsumować. Piszcie śmiało w komentarzach. Ja idę coś zjeść na plaży na zachód słońca. Życzę Wam wesołych świąt, przede wszystkim zdrowia, bo jak będzie zdrowie, to reszta się ogarnie. Dziękuję za obejrzenie i widzimy się w następnej audycji. Cześć.